Cześć, witamy ponownie w Szczawnie-Zdroju. Dzisiaj jesteśmy w Parku Zdrojowym, gdzie zajmiemy się wieszaniem o, takich oto tabliczek. Przygotowaliśmy różnego rodzaju tabliczki informujące, ostrzegające, żeby tutaj urozmaicić nasze parki, pokazać też, jak pracujemy, jak dbamy o parki, o przyrodę, o zieleń. I pomyśleliśmy, że takie tabliczki będą fajne dla wszystkich, którzy odwiedzają naszą piękną zieleń szczawieńską. A więc tak, dzięki współpracy tutaj zaprzyjaźnionego grafika udało nam się wykonać takie oto projekty, tabliczki. I to jest tabliczka, która będzie zamontowana w miejscu bananowców, które rosną pięknie latem, a zimą po prostu są przykryte dużą warstwą gałęzi świerkowych. Nie wszyscy wiedzą, co tam jest, a taka tabliczka rozwieje wszelkie wątpliwości, dlaczego taka sterta gałęzi leży przed urzędem. Kolejne tabliczki damy w parkach obu naszych, szwedzkim i zdrojowym, z informacją, dlaczego w tym miejscu nie grabimy liści i jaki to ma pozytywny wpływ na glebę i na całą, i na całą przyrodę, rośliny, zwierzęta. W niektórych częściach parku mamy niestety taki piaskowiec, który no jest dość śliski po deszczach w takie wilgotne dni. No i tutaj, żeby każdy wiedział, że może się czasami być trochę ślisko, to dajemy taką informację, która zapobiegnie jakimś wypadkom nieprzewidzianym. Jak możemy zobaczyć, tak niestety skończyła poprzednia tabliczka wykonana z plastiku. Dlatego też zaprojektowaliśmy o wiele ładniejsze, w kolorystyce takiej jak tutaj wszystkie oznaczenia w parku i w mieście, i wykonaną z takiego no, trójskładnikowego materiału, dwa razy aluminium i wewnątrz taki plastik jest o wiele mocniejsza i wygląda też odpowiednio do tak pięknego parku. Bierzemy się do roboty.
Ok, tu widać kolejną zniszczoną tabliczkę. Staniemy sobie tu i bierzemy się do pracy. Dobra, bierzemy sobie tabliczkę. O, uwaga, śliska nawierzchnia. Dobra. Okej, miejmy nadzieję, to nam starczy. Śrubki jakieś tu mamy. Dobra. Okej. To bierzemy się do pracy. No. I tak to wygląda. O, coś nie możemy złapać ostrości. Okej. Dobra. Teraz przy użyciu tych y, palików spróbujemy też zamontować y, znaczek ym, tu nie grabimy. Ok, mamy taki kadr. Postanowiłem, że y, przygotuję sobie najpierw wszystkie elementy, czyli słupek, i przykręcę do nich tabliczki. Te tabliczki, o, trochę wyszło. Te tabliczki chciałbym, żeby były wmontowane nie za wysoko, dlatego też tutaj zostawiłem tyle, żeby można było y, uciąć potem, bo będę wbijał je, y, będę wbijał je po prostu młotkiem i na pewno uszkodzę ten moment, ten fragment, więc sobie tu powbijam, przygotowuję następne. O, i tak, mamy to. Przymierzamy y, odpowiednie śrubki, żeby nie wystawały na drugą stronę za bardzo. Myślę, że na dwie. No i tak na więcej nie ma sensu, bo jak ktoś będzie chciał zniszczyć, to zniszczy. Niestety dalej się u nas zdarzają takie przypadki.
Dobra. Gotowe. O, mamy tego trochę. Mamy tego cztery sztuki. Dwie pójdą do tego parku, a dwie do drugiego. Dobra. Bierzemy to. Młotek, piłka i chodźcie montować z nami. O, tutaj pięknie dużo liści mamy. Spróbujemy zamontować jedną z tabliczek. Czemu nie mówicie, że jest trochę krzywo? No i teraz przycinamy górę. Kurczę, trochę jest krzywo. Będziemy musieli to zaraz jeszcze poprawić. Ale chyba może być. Może te listki mogły być zielone. Też. Następnym razem to poprawimy. Dobra. Jeszcze jedna. To jest górna część parku bardziej, to spróbujemy gdzieś na dole. O. I znalazłem jeszcze takie miejsce ładne. Tu przy głównym skrzyżowaniu alejek. Tam jest pijalnia wód mineralnych. Nasze piękne palmy troszeczkę zakryte. Tam jest fontanna niebieska z pomnikiem psa, aleja rododendronów. I tu w tym miejscu, myślę, damy nasz słupek, może tymi, między tymi dwoma kamieniami. Może tak zrobimy. Zobaczymy, jak będzie wyglądało.
Zapraszam teraz. Chciałem pokazać, jak wygląda. Biorę piłę od razu. Jak wygląda taki kijek po wbiciu. Widać wyraźne uszkodzenia. I dlatego właśnie zastosujemy piłkę, która to nam elegancko wszystko skróci i wyrówna. O proszę. Wygląda od razu inaczej. Nacięcie też jest pod kątem, żeby woda spływała i żeby to jakoś bardzo nie gniło. Jeszcze można trochę przeszlifować, ale efekt jest taki. Dobra, to jest całkiem proste. Lecimy do auta. Poprawimy tamto i idziemy pod urząd i do Parku Szwedzkiego. Ok. Piękny park. Kurczę, wypada mi ciągle te, ta piłka. Piękny park. Lekko przypruszony śnieżkiem. Przed chwilą padał taki bardziej gruby, teraz taka kaszka. Ale jest coś pięknego. O. Zaraz jeszcze sobie obejrzymy naszą tabliczkę. Tutaj czeka nasz wolwiacz. Zieleń miejska. Zobaczcie sobie na tabliczkę. One nie są jakieś takie bardzo rzucające się w oczy, gdyż musimy zachować taką stonowaną kolorystykę ze względu na to, że ten park jest w strefie ochrony konserwatorskiej i on sobie nie życzy żadnych takich yy, żarówiastych, rażących kolorów. Dobra, jedziemy.
Okej, ruszamy. Tak, i zagościliśmy w Parku Szwedzkim. Również delikatnie pruszy śnieżek, jest troszeczkę biało. O, tutaj nasze stacja zmysłu, zmysł dotyku. Rośliny różnego rodzaju zielone, ciekawe. Tu mamy niestety mocno zryte przez dziki. I szukamy właściwego miejsca yy, dla naszych tabliczek. Tutaj mamy takie ładne łąki. Tutaj nie ma za dużo liści, no i też musimy je utrzymać w dobrym stanie. Ale tu pod drzewami, wszędzie gdzie tylko można, oczywiście zostawiamy bez grabienia. I, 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 i tak na przykład jest tu i tu. I jedna z tabliczek na pewno tutaj wyląduje. Dobra. O, myślę, żeby ją dać gdzieś w tym rejonie. Okej. Żeby było ładnie widać ze ścieżki. O. Mijamy nasze słynne murarki. Zobaczymy, jak tutaj zimują w tym roku sobie. O, tutaj widać były. O, tu są pięknie pozamurowywane nasze trzciny. Tak, także są, mają się dobrze. A ja myślę, że my to damy gdzieś tu, tą naszą tabliczkę. Tu jest bardzo ładny teren. O, może tu. Chyba tu jest więcej. Dobra, tutaj wbijamy. A efekt końcowy wygląda tak. Oczywiście zapomniałem piłki, więc muszę tu podjechać i przyciąć te uszkodzone o, od wbijania końcówki. Tu też na tym skwerze planujemy, może się uda tej wiosny nasadzić nowe byliny. No i będzie to bardzo ładnie wyglądało. Dobra, idę, pokażę wam jeszcze, jak wygląda drugie miejsce i wsiadamy w auto, żeby te słupki przyciąć.
Troszeczkę gałęzi w parku połamanych jest, bo ostatnio mocno wiało, ale na szczęście drobne gałązki się połamały. Tylko o. I tu jest ta druga tabliczka. Dobra, pędzimy do auta. Tak wygląda właśnie miejsce, gdzie gałęziami świerkowymi, liśćmi zabezpieczyliśmy nasze bananowce. I dlatego musimy tutaj umieścić nasz znak. Okay. I zaraz go trochę wbijemy jeszcze. Młotek, młotek. Wygląda dość dobrze, tylko gubi się w tej zieleni. Ale igły niedługo troszeczkę zbrązowieją i będzie ok. A i jeszcze wpadłem, gdzie mogę zamontować dwie tabliczki. Uwaga, śliska nawierzchnia. Więc wracamy do parku zdrojowego i uzupełnimy te miejsca, no żeby mieć już praktycznie wszystko oznaczone i bezpieczne dla odwiedzających nasze miasto kuracjuszy, turystów, no i korzystających z atrakcji mieszkańców też, bo nasze parki są naprawdę nie lada atrakcją.